Dzień dobry kochani, z tej strony SuperMafiaUrsus. Znowuż was tutaj witam w takiej zimowej scenerii. Idę do chłopaków. Tutaj Marek z Michałem jest. Odkopują. <laughs> U nas znowuż dzisiaj śniegu przywaliło. Zobaczcie, to co Michał tutaj już zgarniał, było czarne, już jest biało. O, zaraz nagram. Idę. Stoi dziewięćset czternaście. Muszę tu wejść jakieś po tych śladach chyba markowych. To jest numer pięćdziesiąt. Ła, się przewalę. O, jak koło jest schowane. Siema. Siema, Mareczek też do was macha. Chłopaki odkopują, bo trzeba do chlewa zawieźć i słomy, i siana. Tu jakie głębokie. Ojeny. I jak tam, Michał, suche to jest?
No, zobacz. Tam widać.
Idę. No.
A tam jeszcze mamy siano za tymi, nie?
Zobaczcie.
Tu jest rząd słomy, a tam jest siano i do siana chcemy się dorwać, nie?
No, suche. Do, do siana i słoma i tutaj zawieź.
Jo. No. Jakieś zapasy zrobić, bo mają przyjść mrozy.
No.
<laughs> Tam zobacz, już pewnie będzie padać.
No, ciemniejsze chmury są. Widzicie to? Widzicie. Od zachodu. Tam jest zachód z tamtej strony. Przywaliło znowu dzisiaj trochę śniegu.
Ale trochę jest, ile centymetrów śniegu?
No nie wiem, trochę jest. No zobacz, przecież to jest po kolana.
Ogólnie, ja powiem, że przez całą zimę gdzieś pół metra śniegu spadło.
Jak...
Jak do tej pory pół metra śniegu spadło przez całą zimę, bo tam dzisiaj na łące byłem, to po co? Po kolana.
No. Po kolana. Ja teraz pójdę do Bodzia nagrać.
Ja.
Tak więc, że chłopaki tu jeszcze będą robić. Od, odkrywają. Roboty jest. No kochani, jestem u Bodzia. Przyszłam, jakoś nie poślizgnęłam się.
Hello, Michał odśnieża?
Nie, Michał z Markiem mają tam ciągnik dziewięćset czternaście i o, może już chyba jadą, yy, ze słomą, z sianem, wiesz, do, do chlewa muszą przywieźć.
No, no.
No, a widzę, ty tu już masz kierownicę, aha. I o kurczę, zobaczcie, co Bodzio zrobił. Widzicie? No. Fajnie.
Nierdzewki to zrobiłem, no.
Tak? Ale jesteś.
Ale nie mam drutu do migomatu nierdzewnego, bo zero sześć nie ma.
Ale jesteś agent.
Ale sobie kupię zero osiem, bo, bo tu są w tym dwie, dwie rolki, nie?
Co, poczekaj. Muszę gdzieś wy... Zobaczcie. Fajnie, co? Mi się podoba.
No.
No. I kierownicę już masz założoną?
No, no wstępnie, nie, żeby jeździć.
I już masz kierownicę, no.
Kapsel jest od tej starej, bo ten nowy mnie się nie podoba. Już taki zlazły jest.
Aha. Aha, no, no.
No. A chłodnicę robiłem, nie?
A chłodnicę? No też nie...
Trochę były inne roboty, także tu zeszło i co, in-, co innego było robione, nie?
No.
Nie przy tym traktorze. Chłodnica była cała rozkręcona, nie?
Chłodnica już jest założona.
Tam jest przykręcona. Wszystko na duże podkładki, teraz są duże, to, to są te duże. Teraz jeszcze, no czekam za częściami, będzie termostat, nie? Tutaj i, i resztę będę przykręcał. Tu muszę jeszcze ten wspornik przykręcić.
Pan Maksymilian mówi, że niby w poniedziałek wyśle.
Co tu? Tak, tak, no Mariusz mówił, bo tu przejeżdżał z odśnieżania z tej drogi na tamtą, nie?
No. No. Mhm.
I, i tu był weszły, co tam się dzieje, nie?
A, to już wiesz. No.
No, bo Mariusz był tą odśnieżarką tu, nie?
No, no. Ja rozumiem, ale chciałam ci powiedzieć, nie wiedziałam.
No. A tu mam na kama dokręcone, dobra, to później wezmę.
To będziesz łączył teraz.
Tu musiałem ten przewód skró-, skrócić, nie?
Tą chłodnicę, tak?
Bo nie przewidziałem tego. Ten tu, co dorabiałem, musiałem skrócić, bo tam jest założony, tam nie było w ogóle, nie? Cały baniak do przodu musiał iść, nie?
Aha.
No i dlatego teraz obciąłem go i przyspawałem tu, nie?
Mhm.
No. I, i tak, i, i co jeszcze? No to, to z tamtej strony nie wiem, czy już...
Ja mówię to, bo nie odpowiedziałeś mi.
No.
To idzie, to łączy chłodnicę pewno.
No żeby nie bujała się, nie?
No.
Bo może się rozlecić. To nie jest oryginalny, nie? Zobaczę, jak będzie na tamtym wentylatorze zatorowskim stało, bo jak nie, no to się oryginalny, albo wyfrezuję podłużny otwór, bo nie wiem, jak będzie stało, nie?
Mhm.
Dopiero tu przykręciłem i kierownicę przykręciłem. A tu, tu nie wiem, czy, czy już było nagrywane te, te, no. Zawór już był nagrywany? Nie chyba.
Zawór nie.
No to tu był za-, jest zawór założony, no ten przewód, co tam idzie, nie? To można kupić teraz bez problemu. I no to musiałem dorobić, sprężynę miałem, bo tego nie ma. I to ucho dorobić, nie? Też tego nie ma. No i to, to tego nie było, to jest kupione, ale to, to trzeba s-, przegwintować dalej, obciąć, przynajmniej w tym traktorze już.
No.
Już miałem takie przypadki, już miałem, nie, że obciąć i tu podkładek jeszcze napchać po rozebraniu tego, nie? Bo ta sprężyna jest za miękka.
Nie wiem, czy coś będzie widać, bo latarki nie mamy, ale...
O, gdzieś miałem.
No.
Tu jest.
Jak pokazujesz z tej strony, to musi świecić, bo...
No tu, tu akurat nie ma w podłodze świateł, nie? Myślałem, że odśnieża Michał, a ten burczy, nie? I tu, tu są, tu byś musiała z tej strony może. Tu trzeba podkładek dołożyć, żeby tę sprężynę skrócić, nie? Bo w ogóle, bo w ogóle by nie działało, ona jest miększa jak te fabryczne, nie?
Tak, tylko nie w kamerę, uważaj, ręką.
No i tu przegwintowałem gwintu dalej i tu po prostu dałem dwie nakrętki na kontrę, że sobie mogę regulować, nie? Bo wstępnie jest uregulowane, bo tak, tak to w ogóle by nie działało, nie?
Mhm.
No a to jest, to jest tak, z takiego starego drutu zrobione.
Tak więc, że podkładki są tutaj.
No, żeby sprężynę skrócić i tu jeszcze jest ile naciągnięte, o.
Tam. Że jest miejsce, tak?
No, ale potem on tam jest już ogranicznik, ten ma taką tuleję w środku, to na wszelki wypadek przerżnąłem i tu, tu mam kontry, a tu jest do kręcenia tego, nie?
Mhm. No.
Tu jeszcze nie jest zakontrowane, o. I to, to sobie tym kręcę teraz, nie muszę za każdym razem sworznia wywalać, nie? No i ten zawór jest założony, no to wiadomo, no bo bez tego zaworu by nie był. Zawór jest nowy, stary nie był.
A co bez tego zaworu by nie było?
No tego, bo do czego bym to przyczepił?
A co ten zawór robi?
Na przyczepy hamuję. Jeszcze tu pójdzie przewód, ale to dopiero jak będzie reszta założona, nie?
Aha.
Ten przewód oryginalny tu pójdzie metalowy do tyłu, to szybko złącza miękkiego od pneumatyki, nie? Tu muszę jeszcze podkładkę dorobić do gazu, bo tu jest guma wywalona, a ja tego nie miałem ani Mariusz rozkręcone, nie?
Mhm.
Także rozkręcę, podniosę i, i we, dorobię podkładkę taką cierną do gazu, bo, bo on za miękko chodzi, nie? Gdzie na gumie to o, nawet się cofaj, o, częściowo, nie? I, i tak, nie? I to tu, tu tak to tu wygląda, o.
Mhm.
No reszta to już było nagrywane, nie?
Tak, to już było.
Te zapodkładowałem, ale nie wiem, czy ja nie, nie będę zrzucał jeszcze tych do malowania, żeby tam wszędzie rypnąć konkretnie.
Tak, ja myślę, że tak.
No, ale już jest wyczyszczone, już jest z głowy, nie?
To już też... No ale to już też mówiłeś, że będziesz zrzucał.
No, no, chyba tak, nie?
Słuchaj, no teraz troszkę przestało wiać, ale przed chwilą to tak wiało, nie?
Nie, ale rypie śniegu.
Jeszcze tym śniegiem. Tym śniegiem naprawdę, no.
No.
Ty tu masz nawet garaż zamknięty, bo by ci nawiało, nie?
Nie, ja mam te drzwi, co nie używam, zapchane śniegiem, nie?
No.
Bo, bo podwiewało tutaj.
Mhm.
Nie chodzi o zimno, tylko śniegu, nie? Bo to ma być mokro.
Ja wiem.
A tu się jeszcze roz, roztopuje, a, a nie spalone. Także tu mam jeszcze plus, nie?
Mhm.
Yy, bo ludzie się pytają, jakie mamy ogrzewanie tu w garażu. A ja mówię, że butlę tylko gazową i na takie słoneczko, może nawet nie całą godzinę raz tylko było, nie? Tak to nieraz jest.
Nie, no to próba była.
Tak nieraz jest. No próba była i na tym się skończyło, bo nieraz jesteś tak, ci ci jest tu,
No, no. No dzisiaj też ciepło było.
nieraz jest tak ci ciepło, że aż musisz tą kufajkę ściągnąć, nie?
No.
No i tak jak Bodzio tutaj robi, jest w garażu, a niektórzy robią na dworzu, nie?
Tak.
Cały czas.
Odśnieżają na przykład.
No. Na budowach.
Albo nawet na, na krokwiach siedzą, widziałem kiedyś.
Na budowach. I co ci ludzie mają powiedzieć? Czym oni się ogrzewają?
No takiego tutaj obok, to tam no, piątra woda po kisielu, jak dom budowali, jak w Niemczech byli, nie? To śnieg padał, a my na dachu siedzieliśmy, ja lęk wysokości miałem. Tego już nikt nie pamięta, nie?
No.
I
Ale ludzie, wiesz, w komentarzach też piszą mnie, że, bo ja mówię, no co mają zrobić ci ludzie, którzy muszą pracować i nie mają, na dworzu pracują, nie?
no, no.
To nie jest biuro, tam...
Ale na przykład jak robi, bo, bo robią, teraz może w śniegu akurat nie, bo by musiał zrzucać, ale jak, jak jest zimno, to robią krokwie, gwoździe, on nie może rękawiczków mieć. Musi ten i co chwilę... Uff.
No.
A w biurze nie siedzimy, ja tu nie narzekam, tu jest super.
Tak.
Nie? A jak ktoś...
No bo zawsze ktoś się pyta co chwilę, nie?
No.
A czym się ogrzewacie, czym się ogrzewacie?
A, a to Afrykanie piszą, czy kto?
No chyba tak.
Czy, czy Brazylijczycy z Równika, czy Australijczycy?
Przecież ty nieraz tak latasz tutaj, raczej no latasz, no tak ja mówię, nie?
No.
Przenośnia to jest.
Biega się, no to się mówi lata u nas.
Chodzi, no chodzi, no chodzi tu Bodzio, no wiadomo, on jak odpocznie, to przyjdzie do domu odpocząć po pracy, nie?
Nie lataj tak szybko, o. No.
To nie siedzisz tutaj, żebyś zmarzł.
Ale jeszcze tak zimno nie było, bo były zimy, to szłem raz na herbatę i, i, i żadnego ogrzewania.
Mhm. Tak. I raz też ci herbatkę tu przyniosłam.
No.
I to, i to tyle, nie?
Ale to ja nie chcę nawet, no bo...
No i to tyle.
No. I nie jest zimno. Były lepsze zimy, człowiek musiał do szkoły chodzić w zimnie. Mały, bo do trzeci, trzecia włącznie chodziłem pieszo trzy kilometry do szkoły, a nieraz było tak zarypane, a zacinało w twarz.
Mhm.
Nie było tak jak później kurtki z kapturem, że się można było za ten. Były kurtki z kołnierzem zimowe.
Mhm. No.
Buty dotąd na zamek, się tydzień pochodziło, zamek szlak trafił, nie?
No. No, takie tutaj, takie krótkie, nie?
No. No, takie, takie wyżej kostki.
No. A weź teraz na przykład Irki mama, nie? Ona do Starogardu pieszo chodzili do pracy.
No. Tak.
Teraz ma ta kobieta dziewięćdziesiąt, ile ona tam będzie miała? dziewięćdziesiąt trzy czy pięć? Już teraz, no chyba dziewięćdziesiąt trzy lata i ona mi jeszcze niedawno właśnie opowiadała.
No chyba dwa chyba miała, nie? Czy jakoś tam. No, nie, no teraz nie chodziła do tej pracy, tylko dawniej, nie?
Jak, no, no, jak, jak młoda była, no.
Jak autobusów nie było. No.
To więc, że dziewięćdziesiąt trzy lata do Starogardu, do Starogardu yy, Poczekaj, ona stamtąd, to ona też tam miała gdzieś piętnaście dwadzieścia kilometrów, też tak, nie?
No.
Tam, gdzie mieszkali, może i nawet więcej.
Więcej chyba. No.
I ona mówiła o czwartej, oni szły, szli, żeby do, do szpitala iść, nie?
No.
I służyć ludziom.
Al, albo, albo chociaż weź te
Tak więc, że... A po pracy, no przyjść z powrotem do domu.
pociągi, jak teraz jeżdżą. Co pół godziny pociąg na Tczew, a wtedy jak ja jeździłem, albo ludzie do, do pracy, do stoczni rypali przed czwartą, nie?
Mhm.
Czwartowym to się mówiło rano.
No.
A następny był piąta dwadzieścia pięć w tych okolicach, bo nieraz prędzej, ale nie zmieniali rozkładu tam raz na dziesięć lat, nie? A nie...
Nie, ale chcę powiedzieć, że Bodzio jeździł do szkoły wtedy, nie?
No, do szkoły, do, do Swarożyna.
Dwa lata, no.
No to dziś pociąg jedzie godzinę do Gdańska, ten, ten szynobus, nie? A wtedy godzinę ja prawie do Swarożyna jechałem, nie?
Tak.
No bo i, i no.
I wolniej jechały, nie? Teraz idzie też szybciej, nie?
Jeszcze jak parowóz był, to te, te węgierskie takie, to motorówka to na to mówiliśmy. Zapomniałem symbol, zawsze pamiętałem. Takie wagono, te, wagono lokomotywy, nie? To one takie zielono-siwe były, nie? Płaskie szyby z przodu, to z Węgier było. To, to tam buczało, ale jak parowóz przyjechał, jak depnął, to, to wtedy ten, nie? No i piąta dwadzieścia pięć i do ósmej się czekało. Robota w domu to rano na parapecie lekcje było w szkole odrabiane. Potem się skapowali, bo tu było na przykład okno, nie?
No, bo...
Na tym parapecie, na korytarzu u góry, bo na dole nie, bo woźny nieraz mógł wyskoczyć, bo mieszkał w szkole. I, i tu były okna, parapet, a, a kawałek dalej sala gimnastyczna, hol do sali, a dalej był mieszkania blok nauczycielski, nie? To, to potem światła palili, nie? I żeby patrzeć, czy nie odrabiamy. A my mostek, puf, światło zgasło i odrabialiśmy. Ja nie miałem czasu w domu lekcji odrabiać, nie?
No, a miałeś wtedy czas w szkole czekać, bo czekałeś, bo pociąg rano przyjechał, no to miałeś czas wtedy sobie lekcję odrobić, nie?
No. No. Przed wpół do siódmą był pociąg tam, nie?
No.
To, to się robiło tam i do ósmej było odrobione wszystko, nie?
No to przeszło godzinę czasu miałeś na lekcję, nie?
No, dużo, no to ja tam nie potrzebowałem, tam z pamięci odrabiałem to.
No.
A, a następny pociąg na przykład, jakby ktoś chciał, no na ósmą były, były lekcje zawsze, nie było, że nie, nie? Następny był dziewiątowy, tam za piętnaście on leciał, dziewiąta, to dziewiątowy się mówiło na niego, nie? A drugi leciał na Chojnicę, się mijali, nie? No to już było za późno by.
Tak.
I wtedy jak się nie zdążyło na czternastą, na pociąg, co u nas był druga dziesięć czy za dziesięć czternasta, nie? Tam był po trzynastej.
No to szesnasta, czyli ciemno, tak jak w zimie, już ciemno było dawno, jak byliśmy na stacji w Pinczynie. Ciemno już było tam, nie?
Mhm.
Ale to mało kiedy. O, o tym czternasta wracałem, jak jeździliśmy o czwartej buraki motyczyć, nie? Czyli haczkować to się u nas mówi, bo było za ciepło i wtedy od, od czwartej rano tam do, do dwunastej żeśmy robili, nie?
Mhm.
Dwa tygodnie, no to wtedy zawsze ile, ile to dnia wtedy było, bo to wiosna, jak się wróciło, nie?
Ten dziewiątowy, co tu u nas leciał, to kiedyś leciał ze Szczecina aż na Olsztyn, nie?
Najpierw nie, potem.
No potem, ale no.
Szczecin, Olsztyn, a, a z powrotem drugi, ten co się mijał, Olsztyn, Szczecin.
No. Tak.
Potem to, najpierw to było do Tczewa, potem wydłużyli, potem znów skrócili, a teraz nie ma nic, nie?
Mhm.
To, to, to tam od ciebie mogłaś dojechać tu, nie?
Tak.
Szczecin, Olsztyn, bo on tam jechał przez twoją miejscowość, przez Szczecinek jechał i, i bez przesiadki, nie?
Mhm. Tak, to, to było super, nie?
Nic nie obchodziło. No. I tak to było. No to, to, to tyle tu mam.
Tak, czekamy właśnie.
Zbiornik do wywalenia jest. Jest wyczyszczony i próbowałem zaspawać, a się sito robi dalej, nie?
Tak, jed...
Nie chodzi o to, że nie mogę zaspawać, ale jak się przegrzeje, dalej jest durszlak, nie?
No ja, bo to jest... Mhm.
Czyli cezak taki.
Bo wiesz, tak, bo chodził, zobacz, dopóki chodził, to chodził, był zamulony, żeś go umył, wyczyścił, a tu się zrobiło
No. No. Wyczyściłem, nie? I, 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 i wcale nie ten, tylko tu, w tym miejscu wali.
po, po drugiej stronie, nie?
Tu na tym zgrzewie, po drugiej stronie, no.
No.
I tu zaspawałem, a obok od ciepła się zrobiło sitko, nie?
No, tak więc, że zbiornik...
Zbiornik nowy. Albo używany jakiś dobry, nie? Bo nie wiem, czy nowy, bo to... No do Bizona jest akurat lepszy, jak był fabryczny, nie? Ten, co jest kupiony.
Mm.
Ale nie wiem, czy agro... Agrobis, dobrze mówię?
Mhm.
Czy Agrobis ma zbiorniki do ciągników? Nie wiem. I także będzie musiał...
Mariusz by musiał jedynie sprawdzić, nie?
No, ja sprawdzałem wczoraj, ale może tam nie, nie znam wszystkich namiarów, ale poprzednio coś chciałem, to znalazłem, nie w tym Agrobisie, a zbiornika nie widziałem, tylko te uszy są do, do, do zbiornika, te nie, te, te, a zbiornika nie widziałem.
Mhm.
I trzeba wymienić, nie będzie mi tu klekrać, nie?
No to... No nie, nie, jak już leci,
Ma być ciągnik dla siebie i... A chociażby był do sprzedania, to nie może takie coś być, ale do sprzedania nie jest, nie?
no tak samo.
Także nie można.